Zaprezentuję parę wierszy. Nie wszystkie będą moje, nie wszystkie będą... Halo, halo, raz, dwa, raz, dwa. Napisane przeze mnie. Na początek przedstawię wiersze na kogóż by innego, Juliana Tuwima. Będą to wiersze w gwarze poznańskiej, w kongenialnym tłumaczeniu pani Janiny Kuźnickiej. No i zobaczymy, czy Państwo znają wszystkie słowa, czy Państwo wiedzą, jak się mówi, jak się godo po naszemu. To może od razu zapytam, jako, jako belfer, kto wie z Państwa, co to znaczy drze? Drze się co chwilę. Proste, tak jest, brawo. Mm, bryle. Proste, tak jest. E, blaje. Podobnie, podobnie. Okulary. Bly, bryle będą, blaje będą, blyce, czyli synonimy będą okularów. Może się już Państwo domyślają, jaki to będzie wiersz Tuwima? <laughs> Będzie pan Hilary, tak? Tutaj będzie nazwa bryle. Zobaczmy dalej jeszcze. Japa. Tak jest. No i, a, to jest ciekawe. Już w antrejce brechom śrubie próg. Brech, brecha.
Brecha to sztanga jest taka.
Sztanga, łom, nie? No, no, coś takiego. Zobaczymy. Pón Hilary loto i drze się co chwilę. Gdzie są moje nowe bryle? Szudro w płorach i kabacie, zuł trzewiki, sebly gacie, w szafunierkach już gimela. Kiko w klejdy poradnika i mantela. Granda drze się, kłak mi staje, ktoś mi grabnął moje blaje. Granda drze się, kłak mi staje, ktoś mi grabnął moje blaje. Granda drze się, kłak mi staje. I pod wyrem i we wbetach, gdzie te blyce, wszędzie gmyrą taś to świce. Tetro w piecu i we w kuminie, myszu w japie nie łominie. Już w antrejce brechom śrupie próg, szkiełów wzywać chce ruk-cuk.
Granda drze się, kłak mi staje, ktoś mi grabnął moje blaje. Granda drze się, kłak mi staje. Tetro w piecu i we w kominie, myszu w japie nie łominie. Już w antrejce brechom śrubie próg, szkiełu wzywać chce ruk cuk. Nagle do lusterka szpycnął i jak poparzony hycnął. Nagle do lusterka szpycnął i jak poparzony hycnął. Nojdły się sum moje blyce, duć się mum na swojej kluce. Nojdły się sum moje blyce. To był pierwszy Tuwim. Teraz druga podobna rzecz będzie. No może też tak samo zapytam Państwo. Uklykrana, uklykrany. Brudny, tak. Szuszfol. Łobuz, też, też zabrudzony taki, taki um, bebzol.
Brzuch.
Brzuch oczywiście. Kleśmynta, klunkry.
Ficmatenta.
No, jak to powiedzieć? No, po polsku nawet się potem zapomnę.
Sramoty.
Nie słuchacie mnie? Troszkę. Dzięki, dzięki. No i gzubol. Akurat tego słowa nie znałem. Musiałem sprawdzić. Gzubol. Taki pędrak, nie? Taki, no, no. Dobrze. Yy, czy już wiadomo, o czym będzie jaki wiersz? Też Tuwima? Yy, może podpowiem jeszcze. A nie, to niech to, niech to będzie w takim razie niespodzianką. Stoi na stacji wielgachno bana, ciężka ogromna i uklykrana, szuszfol od rana. Sterczy i sapie, chucho i dmucho, łogiń z jej gorącego bebzola bucho. Buch jak gorąco, uch jak gorąco, puf jak gorąco, uf jak gorąco. Już ledwo stykło, już ledwo ziaje, a palacz wungla ciągiem dodaje. Wagony do niej pozachoczali, wielkie do rajzy narychtowane.
Wiara zoolog albo kleśmynta w każdym wagonie. We w pierwszym klumpie, w drugim kunie. We w trzecim uczapliły się same telpuchy, siedzą i jedzą kaszoki z juchy. We w czwartym korbole, a nie banany. We w piątym w czorne fest fortepiony, we w szóstym armata jak kista wielka, we w siódmym drewniane ryczki szafunierka, we w ósmym jakieś zagraniczne zwierzoki, w dziewiątym za to nasze proszczoki. A tych wagonów jest ze czterdzieści i każdy nie wiem, co jeszcze mieści. Dziesiąty różne wichajstry i klunkry mieści, a tych wagonów jest ze czterdzieści. I choćby przylazło tysiąc gzuboli i każdy z żorby wuchtę korboli i każdy nie wiem, co by wyćwirzał, to nie utoś to, to taki to ciężar. I choćby przylazło tysiąc gzuboli i każdy z żorby wuchtę korboli i każdy nie wiem, co by wyćwirzał, to nie utoś to, to taki to ciężar. Ze znogła świst, ze znogła gwizd, gara buch, para w ruch, bana w ruch, najsampierw z rułą, jak gad ecie pecie, ruszyła łachudra po szynach, jak wiecie. Mojtnyła wagony i ciągnie stygano i koła w te pyndy lotają co rano i pędzi ruk cuk, choć stary tu śrub rupo do terkoto i całkiem się roak, no a dokąd, a dokąd, dokąd na szagę? Wszak tory to klunkry dźwigają równowagę bez huby, bez chępy, bez, bez las. Szloje ma fefra czy zdąży na czas, bez huby, bez chępy, bez, bez las. Szloje ma fefra czy zdąży na czas, szloje ma fefra czy zdąży na czas.
No a kyndy to? Wszakże to, a czymu tak gno? A wszak to, a wszak to, a je, kto tam bucho? Że loto, że bucha, że bomba buch, buch, no para gorąca wprawiła to w ruch. A para ze zgora, bez dogie retynta, wpada do dud. A łune ze szwungiem myrdają kołami jak z nut. Dziękuję. Tyle Tuwima w naszej gwarze. Teraz powiem coś od siebie. Jakkolwiek byśmy nie zaczęli, inne ustawienie ludzi i przedmiotów zaprowadzi nas dokładnie w to samo miejsce. I tak wyruszą bez nas. Jakkolwiek byśmy nie zaczęli, i tak wyruszą bez nas. Skorupka, skóra, ciało. Skorupka, skóra, Ciało, czas. Jakkolwiek byśmy nie zaczęli i skończyli ten wieczór, i tak wyruszą bez nas. Skorupka, ciało, skóra i czas. Wiersz troszeczkę inspirowany przeżyciami szpitalnymi. Przechodnie, kwiaty i ludzie, zwierzęca, a wszyscy na smyczy. Dlaczego to, co za oknem, ważniejsze niż to, co w środku jest? Przechodnie, zwierzęta i ludzie, kwiaty i przedmioty. Dlaczego to, co za oknem, ważniejsze niż to, co w środku jest? No bo co jest w mojej duszy przechodnie? Co kwitnie, a co usycha? Co jest zwierzęce, a co ludzkie? Tego nie wie nikt, tego nie wiem ja, tego nie wie nikt. Przechodnie, kwiaty i ludzie. Dlaczego to, co za oknem, ważniejsze niż to, co w środku jest? Dlaczego to, co za oknem, ważniejsze niż to, co w środku jest? No, weźmy takie mleko. Ono nie rozgląda się dookoła, ale zasadza się w sobie. Dla siebie jest wodą, jeziorem, rzeką, oceanem, bakterią, płazem, gadem, człowiekiem.
Mleko żółte? I jaką?
Choćby ich wcale nie było.
To była malinowa, tak?
A może właśnie dlatego, choćby ich wcale nie było, a może właśnie dlatego.
Raper czy single?
Dziękuję. Nazywam się Sokrates. Tak, zaraz połknę cykuty i wiedz, mój uczniu Kritonie. Musimy oddać koguta Esklepiosowi. Spala we wnętrzności wyrzuć, ale wiedz, że grzebień musisz sobie zachować. Możesz go sobie powiesić na czole, możesz go sobie wsadzić do portfela. Zamiast karty kredytowej możesz sobie go przytoczyć do pasa. Wiesz, Kritonie, mój uczniu, jest takie miejsce, do którego nie dochodzi żaden list. Powiem więcej, jest takie miejsce, do którego nie dochodzi żadna myśl. I więc koguta oddaję Asklepiosowi na spalenie, wnętrzności wyrzuć, ale grzebień musisz zachować. Możesz go sobie powiesić na czole, do portfela, albo przytoczyć jak smycz w korporacji. Dziękuję bardzo.
Teraz zaprezentuję Państwu kolejne zapożyczenia. Um, Jan Andrzej Morsztyn, siedemnasty wiek, połowa siedemnastego wieku. Nowe słońce. Gdy blisko ciebie, o mój niepokoju, pałam i ciało w zbytnim tleje znoju. Jak się, jak się oddalisz, marznę i z ochłody, zmarzłej krwie w żyłach ścinają się lody. Mogę cię tedy słońcem nazwać za to, że mi przynosisz i zimę, i lato. O Zośce. Przyszedłszy do mnie Zośka do gospody i użyczywszy wszelakiej wygody, gdy rano myślę i uważam wiele, jak się odwdzięczyć, czy jej dać manele, czy karkanaczek, czy atłasu z sztuki, czy sznurek pereł, czy węgierskie kruki. Ona się u mej szyję uwiesiwszy, przez afekt ku mnie nad wszystkich życzliwszy, przez swą czynność i przez przyjaźń nasze, zaczęła mówić: daj gorzałki flaszę, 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 daj gorzałki flaszę. Dziękuję, koniec części pierwszej.